Adele to światowej sławy wokalistka, uwielbiana przez miliony osób na całym świecie. Jak się okazuje, wśród jej fanów znajdują się również księżna Kate i książę William. Para książęca miała wyjątkową prośbę do artystki, jednak Adele odmówiła. Adele wielokrotnie podkreślała swoje uznanie i sympatię dla członków brytyjskiej rodziny królewskiej. W październiku dwa tysiące jedenastego roku brytyjska wokalistka w wywiadzie dla The Sun wyraziła chęć nawiązania bliższych relacjami z rodziną królewską, szczególnie z księciem Harrym. Chciałabym poznać osoby z rodziny królewskiej. Bardzo chciałabym spędzić noc na mieście z księciem Harrym. Wydaje się być niezłym żartownisiem i mieć świetne poczucie humoru. Kocham Kate Middleton, jest genialna i błyskotliwa. I kocham Williama, wyznała. Zobacz też, książę Harry zdradził prawdziwy powód wyjścia z rodziny królewskiej. Ostre słowa o realiach życia royalsów. Kilka miesięcy wcześniej, w wywiadzie dla magazynu Glamour, Adele przyznała, że ma słabość do księcia Harry'ego. Wszędzie szukam księcia Harry'ego. Wiem, że mówiłam, że nie umówiłabym się z rudym mężczyzną, ale to jest książę Harry. Byłabym prawdziwą księżną, gdybyśmy się związali, mówiła. Adele odmówiła Kate i Williamowi. Powód zaskakuje, co ciekawe, mimo jej sympatii do rodziny królewskiej Adele znalazła się w centrum małego skandalu związanego z ślubem księcia Williama i Kate Middleton, który odbył się dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Transmisje z tego wydarzenia oglądały prawie dwa miliardy ludzi na całym świecie, a miliony osób obserwowały przejazd młodej pary ulicami Londynu. W uroczystości uczestniczyło tysiąc dziewięćset gości, w tym wiele znaczących postaci z rodzin królewskich, świata polityki i show biznesu. Na kilka dni przed ceremonią brytyjski dziennik The Sun poinformował, że Adele odmówiła występu na ślubie Williama i Kate, rzekomo z powodu planowanego spotkania grillowego ze znajomymi.
Gazeta, powołując się na anonimowe źródła, twierdziła, że para książęca skontaktowała się z przedstawicielem wokalistki z prośbą o jej występ, ale artystka odmówiła. The Sun zacytował nawet rzekome słowa Adele: nie mogłam wystąpić, ponieważ moje spotkanie przy grillu ze znajomymi było zaplanowane już dawno temu, powiedziała. Artykuł ten wywołał duże poruszenie, gdyż wielu Brytyjczyków nie mogło uwierzyć, że Adele zrezygnowała z takiego zaszczytu. Ostatecznie na ceremonii ślubnej wystąpiła Ellie Goulding. Adele dementuje plotki. Ślubu Williama i Kate. Adele zareagowała na te plotki i insynuacje. W wywiadzie dla B B C Radio pięć Live, kilka dni przed ślubem, wokalistka wyraziła swoje uznanie dla Williama i Kate, mówiąc: kocham ich i naprawdę nie mogę się doczekać ich ślubu. Wyjaśniła też, że w dniu ślubu miała koncertować w Niemczech, jako część swojej trasy koncertowej po Europie, i nie planuje żadnego grilla ze znajomymi.